Radość i pokój w Duchu Świętym. Dzień dzisiejszy, osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jest szczególnym dniem dla Zgromadzenia Sióstr Kanoniczek Ducha Świętego w Polsce, a także dla rodzin zakonnych pochodzących od Gwidona z Montpellier. Dotarł do nas list apostolski w formie motu proprio Ojca Świętego Franciszka, który potwierdza kult naszego założyciela Gwidona z Montpellier. List ten zaczyna się wspaniałymi słowami charakteryzującymi postawę Gwidona, jego duchowość, zapalony wiarą, gorejący miłością, tak czuły miłości głębokich, że czcił ich jak panów, szanował jak przełożonych, kochał jak braci, pielęgnował jak synów, czcił jak wizerunki Chrystusa. Posługa Gwidona poprzez charyzmat miłości miłosiernej, jakim został obdarowany, zasłuchanie jego serca, umysłu w Ewangelię według świętego Mateusza z rozdziału dwudziestego piątego o sądzie ostatecznym, doprowadziła go aż do Rzymu z Montpellier. Tam został wezwany przez papieża Innocentego trzeciego, który na jego prośbę w roku tysiąc sto dziewięćdziesiątym ósmym zatwierdził zakon Ducha Świętego. Ojciec Gwidon żyje pośród nas, żyje pośród swoich sióstr i braci, którzy naśladują go poprzez wieki w jego charyzmacie miłości miłosierdzia. Dlatego dzisiejszy dzień jest dla nas tak szczególny. Nasza radość jest wielka, ponieważ doczekaliśmy się tej wielkiej łaski, że Kościół w osobie papieża Franciszka potwierdził jego kult, ogłaszając go błogosławionym. Wyrażamy wielką wdzięczność Bogu w Trójcy Świętej Jedynemu za tą wielką łaskę, która jest dla nas wyzwaniem, aby jeszcze mocniej i jeszcze odważniej kroczyć śladami naszego założyciela, aby tak jak on zauważać każdego człowieka we wszystkich jego potrzebach. Ojcze Gwidonie, błogosławiony, prowadź swoje dzieło zakonu Ducha Świętego i ucz nas czynić miłosierdzie, jak Ty je czyniłeś.